Hej wszystkim, z tej strony Filipa, a dzisiaj pokażę wam, jak pobrać skocznie, czyli jak pobrać D S J cztery, bo tamten, tamto wam chodziło. Tu, tutaj naciskamy download, ja już nacisnąłem i się pobiera, bo tutaj będzie pobierz albo download, naciskamy to i potem, jak już to nacisnęliśmy, tutaj wam ci się wam to pobierze. A jak wam się nie otworzy, to wchodzimy tutaj, ale to się może jest jakiś błąd ze stroną. Zobaczymy. Jeśli wam to się nie otworzy, zamknijcie Chroma i wejdźcie do tego, o, taki błąd wam ten, to niby serwer, coś tam, coś tam. Klucz ignorujcie, wchodźcie do D S J. Tutaj jak coś macie takiego, to weźcie run. I tutaj bierzecie tak, albo jest język, OK, akceptuję, dalej. Poniższy folder już istnieje. Czy, czy mimo chcesz zainstalować aplikację w tym folderze? Tak. Dalej, dalej, instaluj. Tutaj zakończymy. Link do strony macie w opisie. Tutaj napisujcie OK. I tutaj otwieracie grę. Klucz i osobę rejestrującą macie w opisie. I tutaj wchodzimy w kup pełną wersję. Wpisz klucz. Tutaj mamy. Musicie wpisać klucz tak, jak będzie w opisie i imię musi być tak samo napisane. Bo jeden błąd okaże się, że nie przechwyci wam gry. Klucz.